Nienawidzicie suwów, a zwłaszcza tych chińskich, generycznych suwów? No to proszę bardzo, marka Bestune, kolejna marka chińska na polskim rynku, proponuje Wam liftbacka, bo nie jest to sedan, tylko liftback, nazywa się Bestune B siedemdziesiąt i pochodzi z koncernu F A W, najstarszego koncernu chińskiego, który produkuje samochody. I muszę przyznać, że auto robi naprawdę ciekawe wrażenie, bo zobaczcie, no co Wam to przypomina? Jak nie Toyota Camry? Dokładnie tak. Myślę, że Chińczycy mocno inspirowali się wyglądem Toyoty Camry, ponieważ ten samochód jak dla mnie jest trochę taką kopią, aczkolwiek może nie kopią, kopią to za mocne słowo, za mocne określenie, no ale myślę, że gdzieś tam wzorowali się właśnie na tym samochodzie. Natomiast trzeba przyznać, że wyeliminowali największą wadę na rynku europejskim Toyoty Camry, czyli to, że jest sedanem. A ten Bestune jest liftbackiem, tak jak bardzo dobrze oceniana Skoda Superb. I trzeba przyznać, że Toyota Camry i Skoda Superb to właśnie konkurencja tego modelu. Tego modelu, który zadebiutował na polskim rynku z ceną sto dziewiętnaście tysięcy dziewięćset złotych, czyli za sto dwadzieścia tysięcy kupujecie samochód, co prawda nie w pełni wyposażony, ponieważ ta droższa wersja kosztuje sto trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset, czyli powiedzmy sto czterdzieści, ale i tak całkiem nieźle. Ja wziąłem tę tańszą wersję, żeby Wam pokazać, co dostaniecie w podstawie. I w podstawie macie też silnik jeden i pięć dziesiątych litra o mocy sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. I co ciekawe, e, przynajmniej przedstawiciel tej marki w Polsce twierdzi, że jest to jednostka, cytuję, tożsama z jeden pięć T S I. Bardzo dobrze powiedział tożsama, a nie, że jest to dokładnie ten silnik, ponieważ to nie jest dokładnie ten silnik. Wystarczy zajrzeć pod maskę i każdy, kto widział silnik jeden T S, jeden pięć T S I, znajdzie oczywiście pewne podobieństwa, jak chociażby kolektor dolotowy, wyloto, dolotowy, <laughs> ale cała choćby pokrywa głowicy już wygląda trochę inaczej. sto sześćdziesiąt koni mechanicznych to jest moc tego samochodu. Silnik współpracuje z siedmiobiegowym automatem dwusprzęgłowym, ale uwaga, nie siedmiobiegowym D S G, tylko z siedmiobiegową skrzynią D C T firmy Borg Warner. No i zanim pokażę Wam wnętrze, wspomnę, wspomnę jeszcze, że ta bogatsza wersja wyposażenia, e, kosztująca sto czterdzieści tysięcy złotych ma dwulitrowy silnik, już nie T S I, chociaż tak to nazywają, o mocy dwieście osiemnaście koni mechanicznych. Spójrzmy, jak wygląda to wnętrze. To wnętrze, e, wygląda całkiem nieźle, nie powiem, że dobrze, ale wygląda nieźle. Jest to taka typowa limuzyna segmentu D, czyli dosyć przestronna, z pewnymi ograniczeniami dotyczącymi oczywiście elementów wyposażenia, które ważą gdzieś tam na cenie. I tak chociażby kolumna kierownicza ma wyłącznie regulację pionową, nie ma regulacji osiowej. Pytanie brzmi, czy w tym samochodzie da się normalnie siedzieć? I od razu odpowiem, tak, da się normalnie siedzieć, przynajmniej przy moim wzroście metr osiemdziesiąt jest całkiem spoko. Mówię całkiem spoko, to znaczy mam na myśli to, że po prostu mógłbym jeździć w tej pozycji i mi by to nie przeszkadzało, natomiast to nie znaczy, że Wam nie będzie przeszkadzało. Tak wygląda konsola środkowa. Tutaj właściwie nie ma żadnej filozofii w obsłudze. Automatyczny hamulec postojowy, e, drążek do obsługi skrzyni biegów, co ciekawe, przypominający ten z koncernu Volkswagena. Tutaj panel dotykowy sterowania klimatyzacją. No i takie, można powiedzieć, typowe chińskie multimedia, które, no, trzeba przyznać, są robione na jedno kopyto we wszystkich chińskich samochodach, czy w prawie wszystkich samochodach chińskich. Nawet ta grafika układu klimatyzacji jest właściwie taka sama jak we wszystkich chińskich samochodach. I to, co jest też takie same, to to, że zwróćcie uwagę na to, że regulujemy temperaturę z lewej strony, a z prawej strony ona się też zmienia, czyli klimatyzacja niby dwustrefowa, niby jednostrefowa. Tak naprawdę trudno powiedzieć, czy jest to jakiś błąd, czy jest to po prostu jakieś niedopatrzenie producenta. No ale tak oceniając mocno obiektywnie, w tej chwili mamy klimatyzację jednostrefową. Tu jeszcze jest samochód bez systemu CarPlay i Android Auto. Mamy e, mój ulubiony Carbit Link, ale wiem, że go nie lubicie i chcielibyście, żebym siedział w więzieniu za to, że mówię, że to jest dobry system. Ja uważam, że jest to dobry system, ponieważ można na nim wyświetlać obraz ze smartfona, co nie jest możliwe w Android Auto i w CarPlayu. No i tak jest ten samochód wykonany. Trzeba przyznać, że o, widzicie, to jest twarde. Trzeba przyznać, że jest to samochód budżetowy. To można powiedzieć, że to jest taki trochę samochód jak jakiś czas temu Skoda, bo mówię jakiś czas temu Skoda, ponieważ teraz Skoda robi naprawdę dobrze zrobione samochody. No, zbliża się powiedzmy poziomem do Audi, które przechodzi do segmentu budżetowego. Natomiast tak to wygląda całkiem schludnie. Nie powiem, że jest to jakaś rewelacja, sensacja i tak dalej, ale wygląda to nieźle. Fotele, przejechałem się dopiero kawałek, ale uważam, że na dłuższą trasę mogą być w miarę wygodne. To auto mam naprawdę na krótko, więc tu staram się szybko i to, co widzę, po prostu oceniam. Schowek nie jest chyba chłodzony, z tego co czuję, nie, chociaż może delikatnie, nie, chyba nie. Taka podpórka bardzo miękka, więc wygodnie, ale bez żadnej re-, re-, regulacji. Ta konsola też przypomina trochę moim zdaniem Toyotę Camry. No i to tyle, jeśli chodzi o wnętrze z przodu. Tutaj takie duże przyciski, trochę moim zdaniem w stylu Hyundai'a, tutaj ustawiania komputera pokładowego. Nie zwracajcie uwagi na zużycie paliwa, bo zobaczcie, że tu przejechałem tylko trzy kilometry. Natomiast to, co zwróciło od razu moją uwagę, to to, że obrotomierz i prędkościomierz są źle umieszczone, to znaczy na Na krawędzi widoczności wieńca kierownicy, czyli właściwie to takie nieczytelne, no gdyby te wskaźniki były tu albo chociaż tutaj, żeby był prędkościomierz, to już by było dużo lepiej. Tradycyjnie jak w chińskich autach, tutaj mamy taki dostęp do szybkiego menu. Menu to można oczywiście konfigurować, usuwać sobie pewne rzeczy i e, dokładać inne. Jak widać, mamy też siedzenia podgrzewane i to bardzo mocno. Ale chcę Wam pokazać system kamer. Tradycyjnie jak w chińskich autach, kamery rewelacyjnej jakości, podgląd na boki, podgląd przód, tył. Widok dwa D i trzy D oczywiście. Troszkę tutaj gorzej niż na przykład w Jaecoo, Omodzie, czy chociażby w Geely, które niedawno było na moim kanale, ale i tak całkiem nieźle. Ten samochód trochę wygląda, jakby się unosił, ale i tak jest całkiem nieźle. Tu mamy te linie. Jeszcze tylko chcę zobaczyć, kamera tylna jest. Czy mamy jakiś inny szeroki widok? Widzę, że nie mamy szerokiego widoku, czyli tak no też taki mały brak troszeczkę w tej kwestii. Tu jeszcze pokażę Wam, taka jest niewielka kieszonka na przykład na smartfona. W tym przypadku akurat na te, te możliwości połączenia przez CarBit Link z CarPlayem i Androidem, bo jest tutaj to możliwe, ale przez taki oto e, wynalazek. Natomiast tutaj w tym miejscu mamy gniazdo U S B A. A od strony pasażera podobna, podobna kieszonka, ale już bez gniazda, czyli tylko jedno gniazdo U S B z przodu. O budżetowym charakterze tego auta świadczy chociażby to, że tutaj mamy nieautomatyczne szyby. Znaczy automatycznie się opuszczają, ale już nie podnoszą się automatycznie. A jak z szybą kierowcy? O, szyba kierowcy jest automatyczna, tylne, tylne też nie są automatyczne. No i zajrzyjmy teraz do tylnej części samochodu. W tylnej części samochodu klasyczna kanapa i zaraz zobaczymy, ile tutaj jest miejsca. Miejsca na kolana, jak widać, bardzo dużo. Przypominam, mam wzrost, wzrost, wzrost metr osiemdziesiąt. No i jak widać, bez problemu tutaj sobie siedzę. Aczkolwiek pozycja moich nóg nie jest do końca komfortowa, może nie jest idealnie komfortowa. Troszkę mogłaby być ta kanapa wyżej, ale według mnie jest ok, ponieważ raczej jest to samochód, w którym z tyłu będą siedziały być może dzieci. No i z tyłu, tak można powiedzieć, na styk miejsce nad głową, metr osiemdziesiąt. No i tutaj tylną częścią moich bardzo krótkich włosów już lekko dotykam podsufitki, więc no na pewno nie jest to auto dla wysokich pasażerów, którzy mieliby siedzieć z tyłu. A w konsoli środkowej mamy nawiew układu wentylacji. Tutaj mamy jedno gniazdo U S B i gniazdo dwunastowoltowe i taka całkiem spora skrytka na jakieś drobiazgi. Jest też szeroki podłokietnik, w którym mamy trzy cup holdery, w tym dwa duże i taki jeden po środku mały na jakąś mniejszą puszkę. Jak w typowych sedanach, chociaż to nie jest sedan, bagażnik otwieramy przyciskiem lub jakimś, jakąś dźwigienką. W tym przypadku przycisk.
W tej wersji nie jest on unoszony elektrycznie, ale już tej bogatszej jest unoszony, czyli z tym dwulitrowym silnikiem benzynowym o mocy dwustu osiemnastu koni mechanicznych. Bagażnik taki trochę typowy dla sedana, czyli długi, szeroki, ale płaski. Natomiast no, dzięki temu, że mamy tu liftbacka, a nie sedana, no to ten bagażnik jest też dosyć praktyczny, to znaczy no, łatwiej tutaj coś zapakować, czy po prostu zapakować to po dach. Aczkolwiek trudno tu mówić o pakowaniu po dach, bo zwróćcie uwagę, że dach kończy się mniej więcej tu, gdzie kończy się oparcie tylnej kanapy, a co za tym idzie, tak naprawdę cały ten bagażnik jest skoszony, tak jakby no, jest pociągnięty w ten sposób, więc, więc no, jego pojemność jest ograniczona, tak jakbyśmy po prostu w sedanie wycięli większą dziurę. Tutaj jest jeden haczyk na zakupy, ale taki, że ja bym chyba powiesił co najwyżej jakieś pieczywo i to też raczej, e, raczej z takiej typowej mąki pszennej, bo nie wiem, tu jest wytrzymałość tego haka niby dwa kilogramy, ale ja bałbym się tutaj powiesić więcej niż jeden kilogram. Jest oświetlenie i właściwie cała filozofia tego bagażnika. Widać, że jest duży, nie wziąłem niestety miarki, bo dzisiaj po prostu nie mogłem za bardzo się, że tak powiem, wyposażyć w sprzęty. Tutaj mamy koło dojazdowe i podstawowy zestaw narzędzi, żadnej wielkiej filozofii. I tej filozofii nie musi być, ponieważ pamiętajmy, że marka Bestune jest marką budżetową, marką, która ma przede wszystkim konkurować z innymi produktami ceną, a nie jakąś jakością czy ergonomią tych samochodów. To jest po prostu auto tanie, kosztujące sto dwadzieścia tysięcy złotych. Moim zdaniem dla tych, którzy nienawidzą suwów. Sprawdzę jeszcze grubość powłoki lakierniczej i sposób jej zabezpieczenia. Mamy tutaj, tutaj stal ocynkowaną i sto osiemdziesiąt mikrometrów, czyli klapa była już malowana. sto czterdzieści również stal ocynkowana, sto pięćdziesiąt stal ocynk, stal ocynk i pewnie z przodu również stal. Oczywiście sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt na dachu, być może bez ocynku. O, zapamiętuję. Tu jest stal już bez ocynku, ale dach bardzo gruba warstwa, sto osiemdziesiąt, czyli samochód nie był lakierowany, przynajmniej poza fabryką. Czyli e, no można powiedzieć, że świetnie zabezpieczone auto i na pewno nie zardzewieje tak szybko jak Toyota Camry. To, co zwróciło moją uwagę w czasie jazdy, to to, że ta skrzynia dwusprzęgłowa dosyć powoli reaguje, to znaczy no jak włączymy bieg, czy to wsteczny, czy do przodu, to chwilkę trzeba poczekać, ale nie tak długo jak na przykład w Forthingu.
E, więc takie z jednej strony zabezpieczenia, z drugiej strony jak chcemy gdzieś tam wykonać szybki manewr, to, no to trzeba e, mieć troszkę cierpliwości, no ale e, też trzeba pamiętać, że ten samochód jest dosyć, dosyć duży i jego zwrotność jest przeciętna, no ale ważne, żeby ta skrzynia wytrzymała długo. Jak wytrzyma, to się dopiero okaże, tak samo jak zobaczymy, jak będzie z silnikiem i z wszystkim innym. No ale kilka słów w czasie jazdy, tak naprawdę bardzo mało, no ale to taki szybki, tak naprawdę nie wiedziałem nawet, że tu przyjadę, szybki slot. Więc powiem tak, bez jakiegoś wymyślania, jeździć tym samochodem zupełnie normalnie. Na tę chwilę nic wielkiego nie zwróciło mojej uwagi, ani pozytywnej, ani negatywnej. Osiągi są moim zdaniem całkiem niezłe. Tak samochód przyspiesza od zera do setki. Więc no, szału nie ma, ale generalnie do takiego przemieszczania się, jak to się mówi, będzie ok. Przyspieszenie od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jak widać, ta reakcja skrzyni biegów nie jest za szybka. Myślę, że gdyby to był automat D S G, to byłoby znacznie szybciej, chociaż może nie znacznie, no ale szybciej. Natomiast może to być ten automat D S G i jest to po prostu przekładnia gdzieś tam przeprogramowana przez Chińczyków, e, zrobiona na swój sposób. Nie wiem, trudno powiedzieć. Nie powiem Wam, jakie będzie zużycie paliwa. Skasowałem sobie teraz, co prawda, komputer, e, ale też nie wiemy, e, jak ten komputer e, pokrywa się z rzeczywistością, tak? Natomiast e, jeśli to jest rzeczywiście silnik jeden pięć T S I, to powinno być nieźle. E, Natomiast szkoda, że nie użyto tutaj e, skrzyni dwusprzęgłowej Volkswagena, bo myślę, że byłoby bardziej niż nieźle, a tak to mamy taką troszeczkę tą skrzynię delikatnie zamuloną, ale też nie, nie ma tragedii. Znaczy jest to chyba jeden z najlepszych dwusprzęgłowych automatów w chińskich samochodach. On tak ładnie zmienia te biegi, muszę przyznać. Silnik ma wystarczającą elastyczność, jakiegoś wielkiego hałasu w tym aucie też nie ma. Myślę, że tutaj Toyota Camry będzie gdzieś porównywalnie głośnym samochodem. Nie mam tutaj nic do dodania, nic do ujęcia. Zawieszenie jest zupełnie normalne. Powiem może inaczej, bo e, ktoś mógłby się spodziewać, że zawieszenie chińskie to jakieś tam gówniane. Natomiast prawda jest taka, że ten samochód prowadzi się ok. Nie jest nadmiernie komfortowy, czyli nie nadmiernie nie buja, ale też nie jest sztywny. To na pewno tego nie można powiedzieć. E, on, pomimo że opony wcale nie są jakieś wysokoprofilowe, prowadzi się moim zdaniem zupełnie zwyczajnie. Więc powiem Wam tak, Ten model uważam za taki zupełnie przeciętny, natomiast wielkość tego samochodu, jego pojemność, również pojemność bagażnika, no i oczywiście w parze z ceną, no to wychodzi całkiem ciekawa kompilacja, no bo sto dwadzieścia tysięcy złotych to dzisiaj można kupić dobrze wyposażony samochód kompaktowy, a tutaj mamy wcale nie źle, aczkolwiek też nie jakoś sensacyjnie wyposażony samochód segmentu D, czyli klasy średniej, który, no okej, może nie będzie gdzieś tam na salonach robił takiego szału jak Toyota Camry czy Skoda Superb, natomiast jak chcecie takie auto, jak lubicie inne samochody niż suwy, bo wiadomo, że Chińczycy to dzisiaj głównie idą w suwy, no to myślę, że jest to całkiem ciekawa propozycja. Mam nadzieję tylko, że uda mi się ten samochód do, dostać do testu, bo szczerze mówiąc jestem go bardzo ciekaw, tak na dłuższy dystans. Przede wszystkim jestem ciekaw zużycia paliwa, bo jeśli tu jest rzeczywiście silnik, który pracuje tak samo jak jeden pięć T S I, no to powinno być bardzo dobrze. No teraz przejechałem nim kilka kilometrów po takiej drodze krajowej, gdzie, gdzie, gdzie to tempo mamy typowo krajówkowe, to jest spalanie około osiem i pół litra według komputera, no i też z zawracaniem, gdzieś tam z wyjeżdżaniem z miejscowości, więc nie najgorsze, no ale to mówię, w pełnym teście dopiero się czegoś konkretnego o tym samochodzie dowiem.